Jacy by nie byli rządzący, Europa iskrzy zębami i wścieka się na nas. Gdzie nie może, nie mogą nam wybaczyć, że nie przyjmujemy islamitów. Myśmy przyjęli 3 miliony Ukraińców. Żadne państwo w Europie nie przyjęło tylu w swoje przestrzenie. Niemcy chcą przyjąć islam? Proszę, przyjmijcie. Francuzi, przyjmijcie. My z historii Polski wiemy, czym jest islam. Nasi ojcowie, nasze matki, nasze babki były w jasyrach. Ile tam było dramatów na Kresie, na Kresach Wschodnich. Polak ma we krwi pal koni i parabela. Z tym gatunkiem nie da się inaczej rozmawiać. Mnie jako Polaka nikt nie przekona, że oni są demokratami i tolerancyjnymi dzieci. Wyrżną wszystko. Spalona ziemia, zniszczone miasta. To jest w naturze. To tylko naiwna Europa się przekona, jak pójdą szwadrony śmierci po ich wsiach, po ich miastach, uzbrojone przez tych, którzy mają decydujący głos w świecie. Poczekajcie jeszcze chwilę i przeczytajcie modlitwę, które macie w Młotku Grunwaldzkim na poniedziałek i wtorek. To nie są nasze modlitwy, one są wzięte z niemieckich objawień. Tu je wkodowałem te teksty. Kiedy pójdą te szwadrony śmierci po Europie, Europa chrześcijańska jest przeznaczona na wyrżnięcie, rozumiecie? Jesteście za wygodni, wypasieni, bogaci, leniwi, robić wam się nie chce. Macie mentalność Imperium Rzymskiego, mówię do Europy, nie do was, no nie? Więc potrzebujecie niewolników, więc musicie to wybrać.